Sporo zmian i nowości, darmowe nagrody dla graczy, tegoroczny festiwal zimy z prezentami, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem i mam do was wyzwanie, a najdokładniej czy pod tym filmem uda wam się wbić 300 łapeczek do góry, także sprawdźmy, czy dacie radę. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Jeszcze na samym początku klasycznie chciałbym was zaprosić na moje mapy w trybie kreatywnym. Oczywiście w lupkę wpisujecie hexokod i generalnie, moi drodzy, no to jak właśnie sobie to wpiszecie, to tutaj macie wszelkiego rodzaju mapy, czyli na przykład Ultimate 1v1, gdzie pojawiła się nowa, kolejna świąteczna aktualizacja. Przy okazji macie też free builda, więc możecie tutaj wpaść i pograć ze znajomymi, a my przechodzimy do nowości ze świata Fortnite, bo trochę ich mamy. Zaczynając od tematu expa w trybie kreatywnym, ponieważ zapewne zauważyliście, że przez ostatnie dni generalnie w trybie kreatywnym po prostu nie dostaje się expa. No i Fortnite napisał, że tymczasowo dekalibrujemy PD zdobywane za wyróżnienia na wyspach UFN i w trybie kreatywnym, ponieważ generalnie był błąd, że właśnie exp, którego zdobywaliście w trybie kreatywnym, niektórym osobom wywalał grę po aktualizacji. No i jak się okazuje, no to napisali oni, że ten problem zostanie rozwiązany dopiero w aktualizacji 39.11 w przyszłym tygodniu, czyli najprawdopodobniej około 18 właśnie grudnia. Więc no jeszcze trochę czasu expa w trybie kreatywnym nie będzie, ale finalnie nie do końca, ponieważ Epic Games dał dodatkowy statement w całej tej sytuacji i generalnie napisali oni, że za czas gry właśnie na danej mapie tak czy siak expa będziecie zgarniali, więc generalnie no mimo tego, że tak za na przykład, nie wiem, przeróżne rzeczy, które zazwyczaj dawały expa, to ten exp nie leci, no to za samo granie będziecie dostawali tego expa i to wydaje mi się, że nawet całkiem sporo, bo chyba z tego co wiem, to co parę minut leci jakieś 20 tysięcy, także no nie jest źle, ale wiadomo, że no, mogłoby być o wiele lepiej. Lecz tak czy siak, moi drodzy, na Ultimate 1v1 pojawiła się nowa aktualizacja, więc możecie tam pograć ze znajomymi, bo jest naprawdę spoko. A my przechodzimy do dalszych właśnie nowości, bo jak się okazuje, no to trochę ich mamy. Generalnie, moi drodzy, no to zaczynając od tego, że w tym momencie pojawiły się nowe właśnie burze. Jak się okazuje, mamy właśnie kształt tak zwanego trójkąta i macie 5% szans na pojawienie się tego kształtu tu właśnie podczas gry. Także czy ciekawie, czy nie, to już zostawiam do waszej oceny. Tak samo mamy spojrzenie na Senseja Wu z nadchodzącej fali drugiej kolaboracji z Lego Ninjago. Wiemy, że całość pojawi się na początek 2026, także w ten sposób będzie się prezentowała jego wersja Lego. Wiadomo, że otrzyma on też zwykłą wersję. No i od razu przechodząc dalej, mamy karabin fundamentu. Jak się okazuje, ma on być bronią z hitscanem, ma mieć 120 obrażeń. No i przy okazji ma on też mieć wybuchowe pociski, które zadają po obrażeń 50. No niestety nie wiemy dokładnie, kiedy się pojawi właśnie ten karabin fundamentu, ale możemy być pewni, że już niedługo.
Natomiast coś, co akurat jest dostępne w sklepie na moment, jak wy to oglądacie, to Kim Kardashian, więc jak będziecie ją kupowali, możecie to zrobić z kodzikiem hexokod, byłoby mi naprawdę bardzo miło. A przechodząc od razu dalej, mamy temat Festiwalu Zimy i ogólnie tego, co się ostatnio działo, ponieważ odbyła się gala The Game Awards i jak się okazuje, dostaliśmy tam małą zapowiedź kolaboracji nadchodzącej, lecz jak się okazuje, no to Fortnite przegrał na właśnie dwóch pozycjach, czyli na Best Ongoing Game i przegrali właśnie do gry No Man's Sky i przy okazji przegrali też kategorię za najlepszy support, także w ten sposób się to prezentuje i cóż, Fortnite właśnie po raz kolejny nie wygrał żadnej nagrody, ale na gali The Game Awards została ogłoszona kolaboracja z Harry Potterem i to oficjalnie wiemy, że już dosłownie za chwilę pojawi się cały kolab. Generalnie no to pojawią się właśnie kustomizowane style z Hogwartu w Fortnite'owym sklepie później w tym miesiącu. Taką zapowiedź dostaliśmy. No i nieco później dostaliśmy spojrzenie na pierwszego skina, którego widzicie tutaj. Nie wiem, czy jest to Harry Potter, ale chyba nie tak właśnie on wygląda. No ale generalnie tak wygląda pierwszy skin z całej kolaboracji. Wiadomo, że tych skinów będzie więcej i jest to tylko i wyłącznie jeden z nich. Tak samo w ramach kolaboracji możecie w tym momencie odebrać właśnie grę Hogwarts Legacy za darmo na sklepie Epica. Macie, z tego co wiem, to jeszcze 4 dni i jak będziecie w tę grę sobie grali, to chyba za łącznie zagranie godzinę czy dwie zgarniacie taki oto plecak żabki do Fortnite'a. Także myślę, że to jest akurat mega spoko sprawa. Jest to pierwsza darmowa nagroda, którą może zdobyć każdy, bo wystarczy dosłownie, że wejdziecie do sklepu Epica, no i przy okazji pogracie w Hogwarts Legacy. Tak samo mamy informacje na temat naprawdę przeróżnych zniżek, które tutaj widzicie. Między innymi obecnie przecenione są takie gry jak Arc Raiders, przy okazji Cyberpunk, następnie no to właśnie EA FC 26, oczywiście GTA 5 i właśnie Red Dead Redemption 2, także całkiem ciekawe zniżki. No i moi drodzy, przechodzimy od razu dalej, ponieważ jak się okazuje, to jeszcze nie jest wszystko. Generalnie mamy możliwą kolaborację z Kevinem samym w domu właśnie w ten festiwal zimy, lecz jest ona tylko i wyłącznie spekulowana, nie jest ona niestety w żaden sposób potwierdzona. Natomiast jeśli chodzi o potwierdzone kolaboracje, to mamy ich akurat nieco więcej, ponieważ wiemy, że podczas tego festiwalu zimy mają się pojawić takie kolaboracje jak między innymi świąteczna Hatsune Miku, przy okazji Bleach, następnie kolaboracja ze SpongeBobem, Harry Potterem, możliwe też, że podczas tego festiwalu zimy będzie już kolaboracja z South Parkiem, następnie ma zawitać zwierzaczek Groota, przy okazji mamy też, moi drodzy, Back to the Future, no i w tej kolaboracji ma zawitać Dr. Emmet, przy okazji no to druh Krypto i możliwe, że jeszcze więcej, ponieważ dostaliśmy potwierdzenie kolaboracji z Sabriną Carpenter i wiemy, że ma ona otrzymać swojego świątecznego skina w tym festiwalu zimy, ale raczej jak i właśnie Sabrina, tak samo jak i Hatsune Miku będą w sklepie do kupienia za fałdolce i wydaje mi się, że raczej w prezencie żadna z nich nie będzie, no ale mogę się mylić.
Ponieważ, moi drodzy, przechodząc od razu dalej, mamy właśnie temat Festiwalu Zimy czysto w Fortnite, nie kolaboracyjnie. Dostaliśmy spojrzenie na świąteczną mapę, w sensie zimową mapę. Fortnite na nowej opcji społeczności wstawił coś takiego, czyli generalnie miejsca, gdzie będzie zaśnieżona mapa. Jak się okazuje, no to cała górna część praktycznie będzie w śniegu, także trochę słabo, że nie cała mapa będzie zaśnieżona, ale chociaż jakaś właśnie większa jej część, także myślę, że mega spoko. Napisali oni, że już niedługo dostaniemy więcej informacji dotyczących Festiwalu Zimy, no i raczej możemy się spodziewać tego, że cały Festiwal Zimy wystartuje około 18, czyli w aktualizacji 39.11. No było to do przewidzenia, dużo osób się też zastanawiało, czemu nie ma jeszcze prezentów i tak dalej, no i tutaj macie odpowiedź. No w sumie nawet nie mieliśmy żadnych teaserów dotyczących Festiwalu Zimy, no i jeśli chodzi o chatkę, to wychodzi na to, że chatka powraca, ponieważ z informacji, które chwilowo mamy o Festiwalu Zimy, to to, że właśnie pliki chatki zostały ponownie dodane do plików, co oznacza, że raczej chatka powróci. Wiemy, że na pewno mają się pojawić dwa nowe kształty strefy, czyli właśnie choinka, jak i również bałwanek, no i Joule Trooper ma być nowym bossem do grania na wyspie. No także całkiem ciekawa sprawa. Wiemy też, że coś z tym skinem może być właśnie wprowadzone. No i podczas tego festiwalu zimy, poza właśnie tym ziomeczkiem, ma się też pojawić skin tego chomika, jak i przy okazji ten skin, którego tutaj widzicie. Także naprawdę ciekawie, możliwe, że któryś z nich będzie do zdobycia za darmo w prezencie. No i zobaczymy, co jeszcze Fortnite przyszykuje na właśnie tegoroczny festiwal zimy. Może być tego o wiele więcej i to są dosłownie pierwsze informacje, bo no tylko i wyłącznie dostaliśmy spojrzenie na tą mapę, ale zapewne z czasem będziemy mieli o wiele, wiele więcej rzeczy, więcej informacji, także czekamy. Miejmy nadzieję, że jakieś fajne informacje rzeczywiście się pojawią przez najbliższy czas, bo no jakoś strasznie dużo się w Fortnite nie dzieje, no i czekamy na ten festiwal zimy. No i to tyle. Ja byłem hexo, subujcie kanał z dzwonkiem, zostawiajcie tu łapeczki do góry, tak samo jak będziecie robili zakupy w Fortnite'owym sklepie, możecie je zrobić z kodzikiem hexokod. Oczywiście możecie też zjechać sobie tutaj i w odkrycia i tutaj wpisać hexokod i macie nową aktualizację na Ultimate 1v1. I przy okazji też nowy update tutaj, możecie tutaj pograć ze znajomymi. A jak obejrzeliście ten film do końca, w komentarzu napiszcie Festiwal Zimy. Ja byłem hexo. Cześć!